Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku na poradniku zwrócimy sobie uwagę właśnie na błędy w Robloxie, czyli tak zwane error na przykład czterysta cztery, error dwieście coś. A więc takie coś właśnie mówimy zaraz i dokładnie powiem wam, który, jak naprawić dany błąd, co zrobić z danym błędem, jak się nazywa dany błąd i do czego służy. A więc oglądajcie odcinek uważnie, zostawcie subika, łapeczkę w górę i napiszcie fajny komentarz, ja was zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, pierwszym problemem na Robloxie, czyli errorem jest error kod dwieście sześćdziesiąt. Chodzi tutaj o to, że mamy problemy z albo ze swoim internetem, albo po prostu z serwerem i po prostu musimy albo uruchomić ponownie serwer, czyli jakby połączyć się znowu z serwerem, albo po prostu zagrać w inną grę, bo nie ma z tego, nie ma innej opcji, żeby zagrać. Po prostu albo poczekać jakieś chwilę, albo no zagrać w inną grę w tym czasie, no i coś porobić. To jest taki błąd połączenie z internetem, albo po prostu jeżeli serwer nie łączy nam z Robloxem. Dobra, kolejnym naszym errorem jest error kod dwieście sześćdziesiąt dwa i tu mamy problem z ogólnym połączeniem internetowym z Robloxem, z serwerem Robloxa i tutaj można po prostu po-, spróbować ponownie się połączyć za kilka minut, czy tam sekund nawet, a więc to jest spoko problem, spo-, sposób, na, sposób, na który możemy rozwiązać ten problem. Dobra widzowie, przy trzecim naszym error kodzie, czyli error code dwieście sześćdziesiąt cztery, chodzi o to, że po prostu nie możemy być na jednym urządzeniu zalogowany w grze Roblox na dwóch kontach minimum. Musimy być na jednym, a jak chcemy, to możemy być na dwóch. Mogę też nagrać ten poradnik, jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu. A więc no musimy być na jednym kom-, kom-, zalogowani na jednym urządzeniu, na jednym koncie, na jednym urządzeniu. Dobra, przy czwartym naszym errorze, czyli error code dwieście sześćdziesiąt siedem, chodzi o to, że po prostu zostaliśmy kiknięci z gry bez określonego powodu. Na przykład, że administrator serwera, na przykład jest prywatny serwer macie w jailbreaku i administrator tego serwera po prostu was kiknął, no i wtedy wyskoczy ma taki komunikat, że po prostu zostaliście kiknięci z serwera. Dobra widzowie, kolejnym naszym błędem, czyli czwartym, czyli error code dwieście siedemdziesiąt jeden, chodzi o to, że po prostu na serwerze zostaliśmy sami, albo po prostu serwer został wyłączony z powodu mało aktywnych osób, albo nieaktywnych w ogóle graczy. I aby dołączyć znowu do gry, musimy po prostu wyjść z tego serwera i dołączyć jakiś znowu serwer, gdzie jest więcej osób. I na pewno się nic nie stanie, nie wydarzy wtedy takiego samego jak tutaj.
Dobra, widzowie, piątą rzeczą, czyli piątym błędem w Robloxie, czyli error code dwieście siedemdziesiąt trzy, jest właśnie, że logujemy się z, mamy ostrzeżenie po prostu, albo jakiegoś bana dostaliśmy, albo logujemy się z innego urządzenia lub po prostu mamy problemy z internetem, więc pamiętajcie, żeby nie mieć, nie mieć innych urządzenia, jak logować na tę grę, na przykład do jednej gry, albo jakieś takie rzeczy, a więc widzowie, to jest ważne, żeby nie uniknąć takiego po prostu błędu, jak teraz widzicie na ekranie. W szóstym błędzie, czyli error code dwieście siedemdziesiąt cztery, chodzi o to po prostu, że serwer został wyłączony i trzeba poczekać kilka godzin, można spokojnie znowu grać. Dobra widzowie, kolejnym błędem, czyli siódmym, błąd dwieście siedemdziesiąt osiem, jest błąd z tego powodu, że na przykład dwadzieścia minut byliśmy nieaktywni w grze, farmiliśmy bez autoklikera i nas wywaliło po prostu z gry, ponieważ byliśmy no, nieaktywni przez dwadzieścia minut. Jakbyśmy byli trochę mniej, no to by nas się nic nie stało, ale po dwudziestu minutach nas automatycznie wywali. Kolejny błąd, czyli już ósmy, to błąd error code pięćset dwadzieścia dziewięć i chodzi w tym kodzie o to, w tym errorze, że po prostu serwer Robloxowy ma problemy techniczne i proszę spróbować później na przykład, tak mi pisze w tym komunikacie. I tak właśnie przychodzi na Robloxie też, jeżeli ma problemy techniczne serwer Robloxa. W błędzie dziewiątym, czyli w error code dwieście siedemdziesiąt siedem, chodzi o yy, po prostu utracenie połączenia z internetem tak naprawdę. Nie mamy połączenia z internetem, no i po prostu nas rozłączyło z grą. Kolejnym błędem w Robloxie jest błąd czterysta. Chodzi tutaj o to, że po prostu wpisaliśmy zły adres strony witryny. No i po prostu musimy poprawić ten adres albo wrócić po prostu do poprzedniej strony. Jakby w adres U R L musimy poprawić dokładnie, wszystko musi być tak, jak ma być. Nie ma żadnego błędu. Następnym błędem w Robloxie jest błąd czterysta cztery. Chodzi o to po prostu, że strona lub ym, dany adres po prostu mają problem, już w ogóle nie istnieją. Po prostu nie ma takiej strony na witrynie Robloxa. Dobra, teraz pokazuję wam błąd pięćset. Chodzi o to po prostu, że Roblox ma awarię. Jakoś Roblox coraz bardziej ma awarię, jakąś problemy techniczne Robloxa. A ja wam widzowie już dziękuję za oglądanie tego materiału. Myślę, że już wiecie po prostu jakie błędy i co jak wam wyskoczy, co na Robloxie, już wiecie do czego to przypasować, do czego to służy dany komunikat, więc cieszę się, że wam pomogłem. I zostawcie subika, łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, że wam pomogłem. No i elo!